Cześć. W tym odcinku zajmiemy się tematem bardzo ważnym, jeśli chodzi o gazówki. Tematem, z którego gazówki słyną, czyli o gazówkę trzeba dbać. Jest dużo filmików, jak czyścić te gazówki, co z nimi robić i tak dalej. Jak je smarować. Często się to pokazuje, często się o tym mówi również. Natomiast powiem Wam, jak ja to robię, a raczej czym ja to robię i czego do czego używam. Są jakieś świetne oczywiście środki do tego. Od razu zapominamy o jakichś Brunoxach i tak dalej, preparatach do broni, żeby uszczelek nie rozwalić i tak dalej. Nie. Generalnie mówi się przede wszystkim o czymś takim jak olej silikonowy w sprayu. W sprayu albo w takim dziadostwie, jak, jak takie towoty jakieś do, do łańcuchów w rowerach i tak dalej, w, w takiej szczykawce, ale tego to, to się określa jako smar do wszystkiego, że tym się smaruje wszystko, że gazówkę trzeba smarować i że się ją smaruje tym. Ja się przekonałem, że to nie jest dobre wyjście. Przekonałem się, że to nie jest dobre wyjście, ponieważ taki smar wycieka. Podczas strzelania, po smarowaniu wycieka, jest go wszędzie pełno, on jest potem na magazynku, na zamku, z zewnątrz zamka, pod zamkiem, w zamku, w lufie, wszędzie. Więc mm, o tym bym proponował raczej zapomnieć, chyba że chodzi o magazynki i zawory. Te zawory proponuję czasem o, o, owszem nasmarować. Natomiast nie trzeba z tym przesadzać, bo pamiętajmy jeszcze, że taki smar silikon, olej silikonowy to nie jest smar, to jest olej. Jest jeszcze w Greengazie, tak? Tym się odróżnia Greengaz od zwykłego propanu, że po pierwsze ma obniżone ciśnienie, a po drugie w jego skład wchodzi tam procent czy dwa procent tego olejka, olejku. Do czego ja go używam? Rzadko kiedy go używam, szczerze powiedziawszy. Rzadko kiedy go używam. Przerzuciłem się na takie dwa preparaty. Po pierwsze Silicon Grease od Protect Guns. To jest smar silikonowy. To nie jest silikon taki oto Technikula, nie. To jest smar silikonowy, czyli coś takiego tylko w postaci stałej. Do czego ja tego używam? Ja tego używam, słuchajcie, do prowadnic zamka w pistoletach. Generalnie do zamków też. Ja sobie to rozbiorę.
Ok. Czyli generalnie taki smar ładuje tutaj, ładuje tutaj, tutaj, w te miejsce również. Nie za grubo, aby był po prostu. Gdzie jeszcze w tym miejscu? Ponieważ tutaj zamek, tym bardziej jak ja mam to jeszcze spasowanie porobione, będzie odcinek, obiecuję, to właśnie smar jest najlepszym wyjściem, nie olej, bo on będzie wyciekał. Zadaniem takiego smaru jest po pierwsze zapewniać, żeby wszystkie części miały odpowiedni poślizg. Po drugie, on ma zbierać brud, zdzierającą się farbę, która też, no nie oszukujmy się, w większości replik odchodzi, czy to jest Army za dwieście złotych, czy A W za sześćset, siedemset, czy Marui również, też te farby tam odchodzą. Taka jest rola tego, tego smaru po prostu. Jego trzeba zmieniać, czasem trzeba tą klamkę wyczyścić. Na pewno o tym wiecie, więc nie będę jakby z tego specjalnie odcinka robił. Co ja jeszcze smaruję? Smaruję lufę. Też, żeby ona fajnie chodziła. Komorę smaruję, szczególnie jak mam nowy pistolet, jeżeli nie chcę, żeby ona się porysowała, ona i tak się porysuje. Znaczy nie komorę, tylko jakby imitację komory nabojowej. Tutaj, bo ona, zauważcie, wchodzi pod zamek, jak on się odryglowuje, no i ten zamek ją po prostu po pewnym czasie będzie rysował i to, to się zdarza bardzo często, to się zdarza praktycznie zawsze. E, więc taki silikonik, on kosztuje kilka złotych od Proteka, smar silikonowy, jak najbardziej. E, natomiast mechanizmy, e, słuchajcie, mechanizmy. Też się mówi, że mechanizmy, no to też tym, pewnie, bo to jest uniwersalne do wszystkiego i nawet niekoniecznie trzeba to rozbierać, tylko wystarczy sobie osiągnąć zameczek i tu psiuknąć, tu psiuknąć, tu psiuknąć, tam psiuknąć, jeszcze tam psiuknąć, w kurek psiuknąć, to będzie super i to tam po, po wpływa i w ogóle. No tylko to wypłynie. To wypłynie, że się nie będzie niczego trzymać. I efekty będą takie, że przez chwilę to pochodzi dobrze, potem będziemy mieli całą łapę, cały mak, wszystko w tym olejku silikonowym. E, nie, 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 to nie jest dobre wyjście. Natomiast gdzie olejek silikonowy dobrym wyjściem jest? Moim zdaniem na dyszy, która musi chodzić e, sprawnie, musi albo nie musi, jak uważacie, jak, jak widzicie, ona u mnie chodzi średnio, ale jest to kwestia już, już kiedyś wspominałem tego o-ringa i nie jest to nic złego. Więc taką dyszę jak najbardziej. Nie polecam tylko psikać tutaj, ale w to miejsce, w to miejsce, tak. Również na ten tłoczek, na o-ring też.
I to będzie chodzić ok, i to wystarczy, jak to tam jest. Nie będzie to aż tak wypływać jak z innych elementów, jak niż z tej dyszy. No i ma, ma to odpowiedni poślizg. Ehm, natomiast jeżeli macie stokową głowicę albo głowicę kołnierzową, a nie głowicę na o-ring, to proponuję użyć jednakże znowu tego i tą głowicę posmarować. E, tutaj sobie ładnie wleci ten smar i w ogóle, natomiast problem jest, jak ten smar się przedostanie do lufy. On się zawsze przedostaje do lufy, ale jakby zdecydowanie więcej i, i częściej on się przedostaje do tej lufy. Jak go tam napryskamy tym, no, no to wtedy jest w formie takiej wodnej i, i po prostu no, się przelewa, a ten smar jest jeszcze całkiem dosyć w postaci takiej jakby stałej. E, więc tak, przy czyszczeniu warto zwrócić uwagę też oczywiście, żeby tą lufę ładnie wyczyścić w środku wyciorkiem, papierkiem jakimś. Warto na to zwrócić uwagę. Wracając do mechanizmów. Co z tymi mechanizmami? Jak je smarować? Przede wszystkim nie za często. Nie za często to jest układ raczej zamknięty i o ile użyjecie tego specyfiku, który ja Wam podpowiem, to myślę, że będzie to temat raz na pół roku do zrobienia i będzie zupełnie ok. O ile zamek trzeba częściej, częściej trzeba o niego dbać, bo on tu jakby na największą robotę odgrywa, to wszystkie internalsy w środku P T F E Grease, czyli taki oto smar teflonowy. Smar dedykowany do zębatek w gearboxie. Jest to smar zapo- za- zapewniający świetny poślizg. Na czym ja się przekonałem jakby, że ten smar jest ok, w przeciwieństwie do tego smaru w przypadku właśnie mechanizmów takich. Mam taki nóż sprężynowy Bokera, znaczy to jest podróba Bokera. Z takim fliperem on ma jeszcze wspomaganie sprężynowe, więc się otwiera w sumie tak pół sprężynowo, pół, pół, pół tym fliperem. Co jakiś czas go sobie rozbiorę, tam był jakiś dowód czy coś takiego, więc go sobie tam rozebrałem, wyczyściłem, już on trochę chodził, trochę, trochę się przycinał i tak dalej. Posmarowałem go tym olejkiem. No, pochodził tydzień <laughs> porządnie, a potem raz, że ten olej, te, ten właśnie silikon, ten smar silikonowy był wszędzie, a dwa, że przestało to chodzić odpowiednio, bo on zaczął wyciekać, no, się, się roztarł. Nie ma tak fajnego, tak, tak fajnej formy, tak stałej formy, tak, tak gęsty nie jest jak ten, jak ten smar P T F E teflonowy do gearboxów, do zębatek.
Natomiast na tym smarze półtora miesiąca na luzie. Bardzo pięknie to chodzi i nawet chodziłoby dalej, gdyby się nie zapiaszczyło po prostu. Ja to nosiłem na, na co dzień ten nożyk w, w takim środowisku dosyć, powiedziałbym, piaszczystym. Piaszczystym, pylącym i tak dalej. W warsztacie go też miałem, więc on się zapiaszczył w pewnym momencie i trzeba było go znowu ten... To nie wycieka praktycznie nigdy. Naprawdę. Jak zarówno to, jak i to mi wyciekało, to nie wycieka nigdy. Ba, to daje świetny poślizg, naprawdę. Świetnie to, świetnie to wszystko chodzi. Może się trochę zmulić reset spustu. Nie jest to problem, zwłaszcza jeżeli ktoś nie strzela dynamicznie, tylko bojowo. Nie jest to problem. Więc polecam sobie po prostu raz na jakiś czas całą klamkę rozebrać, wszystkie te internalsy wyczyścić, wypolerować, wyrównać i tak dalej papierkami. Będzie też o tym odcinek, jak tylko dorwę replikę, którą mogę od początku do końca zmodować. I potem patyczek do uszu i takim silikonem te wszystkie mechanizmy, diskonektor, sear, kurek, sprężynki i tak dalej posmarować. I to tyle. Dziękuję Wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że to i owo te takie i inne wątpliwości trochę rozwiałem, rozjaśniłem. Dzięki raz jeszcze. Cześć.